Dzień dobry, AdrianSzary, kłaniam się pięknie w kolejnym odcinku cyklu Ludzie, Pasje, Sukcesy dla internetowej telewizji ObiektywnieTV. Program realizuje nasz wspaniały, niezawodny AdamDziedzic, a w naszym studiu internetowym wspaniały, wyjątkowy gość Jowita Sikora-Jaworska. Witam serdecznie i dziękuję,
Witam, witam Ciebie, witam wszystkich.
Jowitko, że przyjęłaś zaproszenie do naszego programu. Powiem szczerze, że zaprosiliśmy Cię w tym akurat terminie nieprzypadkowo, bo maj to dzień mamy, czerwiec to dzień dziecka, a rozmawiać będziemy o Twojej, jak rozmawialiśmy chwilę przed anteną, pierwszej publikacji Atomy, Atomy. Nie będę robił tajemnicy z tego, że miałem przyjemność konsultować literacko tę książkę, ale nie tylko dlatego ją polecam. O, uciekają, to widzicie Państwo, że wszystko jest na żywo. Uciekają nam tutaj nowe techniki, które zastosowała Jowita, ale o tym za chwilę. No właśnie, zanim o tej książce, Jowito, bo rozmawialiśmy, że trochę ta książka odbiega od tego, czym się zajmujesz na co dzień zawodowo, ale też nie jest ta książka aż tak daleko od Twoich zainteresowań, bo te zainteresowania literackie, zainteresowania polonistyczne towarzyszyły Ci w zasadzie od dziecka. Powiedzmy o tym parę słów, bo to jest ciekawa historia.
Nie, no ja byłam takim dzieckiem, które uwielbiało język polski po prostu. Może trafiłam też na odpowiednie osoby. Także pozdrawiam tu z tego miejsca panią Beatkę Hajduk,
Tak, ja również, bo <laughs> również się znamy.
panią Anię Chlipałę także, bo to są takie osoby, które w moim mniemaniu bardzo dużo mi dały. Ja z tego do tej pory korzystam. W jakiś sposób jest to we mnie żywe.
Ale to jest piękne, bo ja też jestem nauczycielem i usłyszeć po latach coś takiego od swoich uczniów, że się zaszczepiło tę pasję, to piękna sprawa.
Tak, jak najbardziej.
No właśnie, dlaczego akurat atomy, dlaczego akurat chemia? Powiedzmy coś na ten temat.
No, akurat chemia nie należała do moich ulubionych przedmiotów. Gdzieś to była zawsze moja pięta achillesowa i chciałam trochę to odczarować. W ogóle ten przedmiot, może moje własne doświadczenia, chciałam je przemienić w coś pięknego. A literaturę uważam za rzecz piękną.
No właśnie, książka pięknie wydana, jak Państwo widzą, ilustracje Aleksandry Gacy, tak?
Tak, tak,
Aleksandra Gaca jest autorką pięknych ilustracji. Natomiast, no właśnie, powiedzmy o tej nowej technice, bo to jest też ciekawe, jest to technika ruchomych obrazów, to pewne novum, opowiedzmy o tym, Jowitko.
tak. To znaczy, to nie jest nowa technika, bo to jest jeszcze przedwojenna technika. W sumie bardzo prosta,
A, no właśnie, to tylko ja jestem <laughs> opóźniony.
<laughs> ale zapomniana, dlatego ty o niej pewnie nie słyszałeś albo dopiero niedawno się dowiedziałeś.
No, polega ona tak w skrócie na iluzji ruchu. Tak, bo te obrazki tak naprawdę się nie ruszają, ale poprzez to, że my troszeczkę oszukujemy swój mózg,
Mhm. Mhm. No właśnie, możemy sobie przyłożyć, tak, tę folię do rysuneczków i...
to tak, za pomocą tej folii, tak, mamy wrażenie, że wszystko się rusza.
Mhm.
I to też jest dużą siłą tej książki.
Mhm.
Dodaje jej takiego właśnie, sprawia, że ona jest żywa w moim odczuciu.
Mhm.
Poza tym ja zawsze bardzo, na przykład jestem wdzięczna mojej mamie, która czytała mi bajki, ale też bardzo często je wyświetlała na rzutniku.
Mhm. Mhm.
I to było takie niesamowite.
Tak, za naszych czasów były te projektory takie, prawda?
To było wow, <laughs> tak, ale to było wow, to była taka, wiesz, miniaturka kina w domu.
Mhm. Mhm, tak, to prawda.
I to we mnie też zostało. I wiesz, ja jestem w takim wieku, że ja się chcę teraz odwdzięczyć za to, co dostałam, powiedzmy, i chciałam się odwdzięczyć za to, co dostałam jakby z góry, tak?
Mhm.
Może nie nazywajmy to jakimś wielkim talentem, ale na pewno jakąś umiejętnością.
Mhm. Mhm.
No i za to, co dali mi rodzice. I chciałam, żeby dzieci też miały takie mini kino w domu.
Mhm. No właśnie, i wspomnijmy jeszcze, że książka jest wydana w Twoim własnym wydawnictwie, tak?
Tak.
W wydawnictwie domowym i rozmawialiśmy też chwilę tutaj przed programem, że jeśli ktoś z Państwa, z oglądających nas chciałby nawiązać z Tobą współpracę, tak?
Bardzo proszę, zapraszam.
Wydać swoją książkę w Twoim wydawnictwie, jak Państwo widzą, książki są pięknie wydawane, to jak najbardziej może to robić. Mówiłaś tutaj, Jowitko, też przed programem, że Twoje życie, Twoje pisanie, ale również i Twoja rodzina, oczywiście nie chcę tu za głęboko wchodzić w sprawy prywatne, to jedna wielka podróż.
Tak.
Trochę o tym motywie podróży powiedzmy, bo to ciekawe.
No właśnie, mówiłam tu o tym, że poloniści zaszczepili we mnie pewne rzeczy i między innymi taką umiejętność odczytywania pewnych wątków i dla mnie wątek podróży, motyw podróży jest bardzo, bardzo ważny.
Mhm.
Ja tak widzę macierzyństwo na przykład, tak rodzicielstwo w ogóle.
Mhm.
Więc ja tego nie czytam w ten sposób, że to jest, nie wiem, jakieś ciężkie, bardzo trudne. Etapami, owszem tak, tak jak podróż, może być trudna w pewnym momencie.
Mhm. Mhm.
Nie jest też to tak usłane różami, wspaniałe, czy tam idealizowane.
Mhm. Mhm.
Bywa takie. Ale tak jak podróżujesz pociągiem czy samochodem, ten krajobraz się zmienia, tak i tutaj, wiesz, zmienia się to nasze rodziny.
Mhm.
My się zmieniamy, dzieci się zmieniają, zmieniają się sytuacje i zmienia się to, jak my patrzymy na pewne rzeczy.
Mhm.
To, co mnie przerażało ileś tam lat temu, teraz wydaje mi się nawet, że to, <laughs> wiesz, miało całkiem pozytywny na mnie wpływ i tak.
Mhm. Myślę. Mhm. Tak, na pewne rzeczy z perspektywy patrzymy, prawda, już trochę inaczej.
Tak, i to jest, tak, jest to bardzo fajne, jest to piękne i też, wiesz, podróż <laughs> daje to, że każda chwila jest ulotna, tak?
Mhm. Mhm.
Ty masz tą świadomość, że to mija.
Mhm.
Więc nawet takie prozaiczne momenty, nie wiem, jak robi się śniadanie dzieciom, wiesz, trzeba mieć świadomość, że one potem już tego nie będą potrzebować i że to jest niby taki prozaiczny, zwykły moment, ale jednak jest w nim coś z magii.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs>
A jak twoje dzieci, twoi przyjaciele, znajomi, Jowitko, zareagowali, jak zobaczyli, że pojawiła się książka na rynku?
Moi przyjaciele to byli moim bardzo dużym wsparciem, w ogóle bardzo dużo kupili.
Mhm. Czyli już wcześniej też znali z PDF-ów trochę, tak?
<laughs> Tak. Jak ja opowiadałam i to było też, wiesz, też z moich opowieści znali tą książkę, bardzo dużo osób mi pomogło, bo mówiłam, napotykając różne problemy, mówiłam o nich i okazywało się, wiesz, że takim łańcuszkiem pomocy gdzieś tam docierałam do tych osób, między innymi do ciebie, za co jestem wdzięczna, Ani Litwinek.
Mhm. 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 No właśnie, ja też dziękuję, że mnie tak, Anię też zapraszamy, też była gościem naszego programu. No właśnie, wspomnijmy jeszcze, że pani doktor nauk chemicznych Monika Świniarska, tak, zerknę do ściągawki.
Monika. Ach, to jest w ogóle koleżanka z mojej szkolnej ławy, z podstawówki, u pani Beaty Hajd.
A no właśnie, też konsultowała merytorycznie tę książkę.
Tak, tak. I my się odnalazłyśmy po latach i owocem tego jest między innymi też ta książka.
Mhm. No, a ja też jestem w jakiś sposób z panią Hajduk związany, bo pracuję z nią na co dzień, więc to można powiedzieć, że połączyła nas jej postać tutaj.
<laughs> Tak, więc jest, coś w tym jest, tak.
Mhm. No a jak twoje dzieci zareagowały na książkę, na to, że mama jest pisarką, wydała książkę dla dzieci?
Znaczy córka odbiera ją jako ciekawą. To jest w ogóle studentka prawa i ona, tak jak ci mówiłam, że dzieci mają prawo do innego odbioru.
Mhm. Mhm.
Tego patrzę na to, co jest za oknem, ja to widzę tak, a moja córka widzi to zupełnie inaczej. Ona inaczej widzi świat, inaczej to odbiera, co jest bardzo cenne i co ja bardzo lubię.
Mhm.
I lubię z nią na ten temat rozmawiać.
Mhm.
Także dla niej to jest ciekawe. Ona tak nie pisze, ona czyta inną <laughs> literaturę, ale jest to dla niej ciekawe.
Mhm. Mhm.
Natomiast syn, no tutaj też było takim moim wyzwaniem, bo on ma 12 lat, żeby skupić jego uwagę, bo ma z tym problem, chociaż <laughs> tak, był takim recenzentem, jak ja to nazywam.
Mhm. Był jednym z pierwszych czytelników, tak? Mhm. Mhm.
Tak, no jest dumny na pewno, jest zadowolony.
Mhm. A gdyby cię ktoś chciał zaprosić do Domu Kultury, biblioteki, przedszkoli, szkół, przyjmujesz takie zaproszenia?
Tak, bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Mhm.
Mam nawet program przygotowany, daję taki, nie tylko opowiadam o książce, tylko...
O właśnie, coś wspominałaś jeszcze o, przepraszam, że wejdę w słowo, o pokazach takich domowych, chemicznych.
Mhm. Tak, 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 tak.
Możemy zdradzić tajemnicę, jak to wygląda?
Tak, no robię takie, wiesz, coś, żeby ten mój występ był nie tylko opowieścią.
Mhm.
Wiem, że dzieci lubią być zajęte, lubią, żeby ta uwaga była tak w taki sposób aktywny, przyciągana, więc robimy eksperymenty z dziećmi, żeby ta chemia była żywa.
Mhm. Mhm.
Mi to na tym bardzo zależy, ponieważ ja wynudziłam się na lekcjach <laughs> chemii bardzo często.
Mhm. Mhm.
Do mnie docierają troszeczkę, trzeba do mnie było docierać troszeczkę w inny sposób.
Mhm. Mhm.
I ja na to liczę właśnie, że znajdę ten sposób, a przynajmniej dużą przyjemność sprawia mi poszukiwanie tego.
Mhm. Mhm. Super. No właśnie, a co czytasz sama? Po jakie książki chętnie sięgasz? Co byś poleciła naszym widzom? W wolnych chwilach, jak znajdujesz?
No ja to lubię, wiesz, <laughs> 100 lat samotności, lubię Marqueza, tak, lubię klasykę, Dostojewski, tak.
Mhm. Mhm. No tak, czyli klasycznie tutaj. Mhm.
<laughs> To jest to, co lubię. Ale też troszeczkę podczytuję czasem to, co córka mi powie. Ona z kolei fantastykę, jakieś rzeczy, ale To nie jest mój świat, ale lubię, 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 tak.
Mhm. Aha. No, ja też się w tym nie odnajduję, ale wiem, że młodzież uwielbia te fantastyczne, prawda, klimaty.
Tak, ale lubię też na przykład autobiografię.
Mhm.
Chaplina ostatnio czytałam i też byłam zadziwiona w ogóle, wiesz, nie spodziewałam się takiej autorefleksji z jego strony, bardzo mądry człowiek, bardzo ciekawa postać, ciekawa historia.
Mhm. Mhm.
Polecam tą książkę.
Mhm. No właśnie, polecamy, ja też bardzo lubię i biografię, i autobiografię. No a takie pytanie, Jowitko, jak byś zareagowała, gdyby zaproponowano, żeby ta twoja książka trafiła do kanonu lektur szkół podstawowych? Cieszyłabyś się? <laughs> Nie spodziewałaś się takiego pytania.
<laughs> Wiesz co, ja to bym wolała jakieś, nie spodziewałam się.
<laughs> Mhm.
W ogóle to dla mnie tak bardzo dumnie brzmi do kanonu lektur.
Mhm.
Wiesz co, jeżeli uczniowie uznaliby ją za wartościową, dzieciaki i coś by z tego, to jak najbardziej, ale nie jestem zwolennikiem czegoś takiego sztucznego tworzenia takich książek, takich kanonów.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm. A kiedy pracowałaś nad tą publikacją, nie bałaś się takiego no, przysłowiowego hejtu, że na przykład książka się ukaże, a ktoś powie, że no nie wiem, że jest na przykład, no merytorycznie to może złe słowo, bo tu konsultowałaś, prawda, więc żadnych błędów nie ma, no ale ktoś powie, o taka książka dla dzieci, może za trudna, może nieodpowiednia, wiesz, jak ludzie dzisiaj reagują, prawda, na forach internetowych i tak dalej.
Mhm. Konsultowałam merytorycznie. To znaczy, wiesz, nie bałam się hejtu.
Nie myślałaś o tym, tak?
Myślałam o tym, ale nie bałam się hejtu.
Myślałaś trochę, aha.
Jestem na takim poziomie, że jakby mam na tyle odwagi i wiary w siebie tak naprawdę, że no ja zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, żeby ta książka była dobra.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Jest to mój obraz.
Mhm.
Jeżeli komuś się nie podoba, no to jakby ja na to nie mam wpływu, tak?
Mhm. No tak, to prawda.
I ja zaoferowałam coś takiego, tak jak nauczyciel oferuje, tak nie możesz wyjść, prowadzić lekcji i bać się, co uczniowie ci na co, bo ty dajesz z siebie wszystko, co najlepsze, a czy ktoś chce to wziąć, no to już zależy od niego.
Mhm. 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 No tak, to prawda. Mhm. To już jest jego sprawa, tak.
Tak, czasem nie jest na to po prostu gotowy, czasem ma rzeczywiście zupełnie inne zainteresowania, więc też mu wolno i ja nie jestem, <laughs> wiesz, niech idzie.
Mhm. Mhm. Jasne. A czasem się w nim zaszczepi tę pasję tak jak w tobie, tak?
Tak, a czasem udaje się coś, wiesz, ja też to widzę na tych warsztatach, które przeprowadzam.
Mhm.
Czasami dzieci przyjdą i w ogóle od wejścia są na nie, kładą się na tych ławkach, w ogóle, wiesz, ale też właśnie zauważyłam w sobie taką zmianę, że nie biorę już odpowiedzialności za stan jakby dziecka.
Mhm. Mhm.
Ono często ma inne problemy pozaszkolne, wiesz, albo jego stan jest wynikiem kaprysu, różnie to bywa, ja w to nie wchodzę, ja mam poprowadzić zajęcia i to jest moja misja.
No tak, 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 na przykład. Mhm. Mhm.
I udaje się, o dziwo, czasem takie dziecko zainteresować i ono wychodzi z uśmiechem. I to jest dla mnie największa satysfakcja.
Mhm.
Ale też nie zawsze się to udaje. No też trzeba mieć do tego dystans.
Mhm. Ale nie można się zrażać, prawda, jasne.
Mhm.
A pytam, wiesz, pod tym kątem, że może oglądają nas osoby, które właśnie w szufladach trzymają swoje książki i boją się wyjść z tym do świata, także...
Nie, zachęcam. Ja się też zastanawiałam, bo to jest, ja bym to nazywała takim spojrzeniem humanisty na chemię. <laughs> Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale tak, ale wiele osób mi powiedziało, że to jest bardzo ciekawe.
Tak, coś w tym jest. Mhm. Ale jest to bardzo ciekawe spojrzenie jednocześnie.
Bałam się opinii mojej koleżanki, bo to jest umysł ścisły, co ona powie. Ona była zachwycona, ale to też jest umysł ścisły, ale otwarty.
No mnie się też bardzo podobały te teksty, zresztą dlatego cię też zaprosiłem, prawda, bo ta książka zrobiła na mnie duże wrażenie.
Tak. <laughs> Więc
Wiem, że już myślisz o kolejnej, zdradzisz nam trochę, bo wiem, że autorzy no niechętnie zdradzają pomysły, ale chociaż trochę, gdybyś uchyliła nam rąbka tajemnicy.
tak. Będzie to książka o błędach. Chciałabym też odczarować to, że błędy są czymś złym.
Mhm. Mhm.
Będę udowadniać, że wręcz przeciwnie, że bywa tak, że błąd nam bardzo pomaga. <laughs> A jaką to przyjmie formę, to będzie niespodzianka.
No właśnie, ciekawe, czy też wierszowaną, czy...
Raczej nie, ale też będzie taka niezwykła.
<laughs> Raczej nie. Aha, no właśnie, to czekamy.
<laughs>
Kiedy można się spodziewać? Masz już jakiś plan, że na przykład, nie wiem, no na jesieni tego roku, czy...
Wiesz co, napisać to ja już mam prawie skończone, ale wiem, że cała ta kwestia ilustracyjna, ja to sama wydawałam, więc się nauczyłam sporo, więc być może będzie szybciej, ale to trwa.
Aha. Kwestie wydawnicze jeszcze. Mhm. Mhm. Mhm.
To nie jest tak.
Mhm. No to trzymamy kciuki za twoją książkę. A co sądzisz, Jowito, o e-bookach, audiobookach? Lubisz tę formę? Chciałabyś, żeby na przykład Atomy pojawiły się w formie audiobooka?
Ja lubię, wiesz, ja wykorzystuję takie nowinki techniczne.
Mhm.
Dla mnie jest świetne to, że mogę sobie powiększyć czcionkę, mam też czasem problem <laughs> z małą czcionką, także dla mnie to jest fajne, ale na przykład nie wszyscy to lubią. Moja córka na przykład uwielbia zapach książki.
No tak, ten tradycyjny, że można dotknąć, prawda, poczuć.
To jest dla niej ogromny też... <laughs> Tak, tak.
Mhm.
Ta książka na przykład też jej zaletą jest to, że widzisz, są te ruchome obrazki i też ona jest miła w dotyku.
Tak, tak. Mhm.
To dla mnie jest ważne.
Mhm. No właśnie, super. A pytam o to, bo ja na świeżo jeszcze, można powiedzieć, pół żartem, pół serio, ciepły boczuś, wydałem właśnie audiobook na podstawie mojej prozy dziecięcej, tym razem, bo na temat poezji no już jakby dużo publikacji moich powstało, tym razem proza dziecięca, więc przekazuję Ci.
O, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Jak lubisz audiobooki, to akurat właśnie sobie posłuchasz.
Lubię.
Wakacje coraz bliżej.
A, bo ty mówiłeś o audiobookach, a ja ci mówiłam chyba o audiobookach, tak.
O e-bookach, tak, ale rozumiem, że nie, gdzieś tam chyba padło z twojej strony, że audiobook też można posłuchać, tak.
Mhm. Ale jest fajne, bo można posłuchać w samochodzie, tak.
Ja sobie ostatnio z żoną taki zrobiłem właśnie taką audycję, zgasiliśmy światło, włączyliśmy ten audiobook. Audiobook jest czytany przez młodzież z Teatru Resursa, z Teatru Poszukiwań w Resursie, pod wodzą Kasi Sasal, więc naprawdę z podziałem na rolę myślę, że fajnie to wyszło.
Super.
Tomek Dudzic nam zrealizował, z którym zresztą ObiektywnieTV współpracowało tutaj. Coraz bliżej wakacje, to na koniec się zapytam, czy już masz jakieś wakacyjne plany?
Czy nie myślałaś jeszcze o tym w ferworze?
Mam, ale one nie są jeszcze takie sprecyzowane do końca.
Sprecyzowane do końca.
Jeszcze na pewno mamy termin, bo musieliśmy wszyscy uzgodnić rodzinnie. Nie jest to takie łatwe.
No tak, żeby się zgrać.
Mam duży dystans między dziećmi.
<laughs> No tak.
Tak, sama pracuję jeszcze, oprócz tego, że mam wydawnictwo, pracuję w zupełnie innym zawodzie. Także tak, ale termin jest już zgrany.
No to super. To już teraz Ci życzę pięknych wakacji, czyli tak, polecamy książkę, polecamy Twoje wydawnictwo, polecamy Jowitę, gdyby ktoś chciał zaprosić do współpracy, do spotkań, do pokazów chemicznych. Bardzo Ci dziękuję, Jowitko, że zechciałaś i znalazłaś czas w tym ferworze obowiązków na rozmowę z nami.
Dziękuję również.
Przypomnę, że naszym gościem była Jowita Sikora-Jaworska, autorka książki Atomy, Atomy. Mówiłem o wakacjach, ale do wakacji, proszę Państwa, jeszcze na pewno się spotkamy na kanale ObiektywnieTV, także śledźcie Państwo. Za dzisiejszą rozmowę dziękujemy i pozdrawiamy Państwa serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję.